Dzień dobry. Ukraińcy dostali pozwolenie na użycie broni rakietowej zachodniej, której jeszcze trochę dostaną, wobec celów w głębi Rosji. Bierze się to stąd, tutaj mnie ruskie onuce nie lubią, że Rosja, jak to zawsze Rosja, bawiła się, przeciągała negocjacje i oszukiwała drugą stronę negocjującą, czyli stronę głównie amerykańską. I przedłużając te negocjacje, liczyła, że złapie coraz więcej terenów i korzyści dla siebie i będzie oczywiście mówiła, że och, jak my chcemy pokoju, jakby było dobrze, gdyby dobrze było. Ale teraz widać, miarka się przebrała i Rosjanie dostaną parę kuksańców. I jak widać po, po tym wszystkim e, Amerykanie wracają do twardszych metod negocjacji, co mi się bardzo podoba. I miejmy nadzieję, że po tych kuksańcach Rosja będzie bardziej skora do bardziej konstruktywnych negocjacji i zajmiemy się w końcu czym innym niż tą Ukrainą.